Osobami słyszącymi, ale wszyscy wyglądacie chyba tak samo jak ludzie i możecie się razem uczyć.
Paweł się wyrzucił.
E, uczniowie liceum e, ogólnokształcącego i gimnazjum e, zaraz się przedstawią, a potem e, spróbujemy e, nauczyć się takich najprostszych wyrazów i wyrażeń, które mogą się Wam przy pierwszym poznaniu przydać.
To jest znacznikiem.
I chciałabym, żebyście się sobie wzajemnie przedstawili. Powiedzcie swoje imiona, dobrze? Po kolei. Proszę.
Patrycja.
Tak.
Dominika.
Paweł.
Karolina.
Dominika. Paulina.
Filip.
Michał.
Klaudia. Natalia. Weronika.
Jak ma na imię koleżanka?
Patrycja?
Tak. Następna. Bardzo. Jak masz na imię? O nie, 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 nie. Nie dość, że masz takie śliczne paluszki, to jeszcze tak.
Już się.
Dominika.
Jaka czerwona już.
Małgorzata.
Dzień. Dobry, to znacie takie.
W porządku.
Dobry, fajnie, fajnie, dobry. No więc w języku migowym to jest dobry. Dzień dobry. I powtarzamy. Dzień dobry. Nie, to byłoby dobranoc. Ale dobranoc to będzie później. Więc mamy dzień dobry. Tak. Do widzenia. Dobrze. E, co jeszcze chcemy sobie powiedzieć? Aha, mówimy sobie cześć. Noc. I teraz dobranoc. Dobra. Noc. Dobranoc. Dobranoc. Proszę, proszę, tak? Proste, tak? Proszę. Dziękuję. Od ust. Taki lekki ukłon i ręce się, się troszeczkę rozchodzą. Dziękuję. Dziękuję. E, osoby głuche, jeżeli są bardzo głuche, a nawet średnio, przy y, okazji migów coś jeszcze artykułują. To nie zawsze, czyli mówią.
Się rzuca w oczy.
A więc wcale nie jest tak, że usta mamy zasznurowane i nic się nie, y, tutaj nie dzieje. Też, też ruszamy. Przepraszam. To tak jakbym chciała coś wymazać. Jedna ręka z drugiej tak zmazuje. Przepraszam, przepraszam. I oczywiście odpowiednia mina. W języku migowym, w porozumiewaniu się migowym jest bardzo ważna mimika twarzy i, i ruchy całego ciała.
Podkładamy sobie
Pod pachę. Szkoła. Szkoła, tak? A wiesz, jak jest dom?
Mm.
To już dziewczyna.
Najprościej jak może.
Tak, jak jest dom? No właśnie, najprościej.
No jak
No pewnie, pokazujemy ten dach i
A.
Jak kiedyś rysowałeś, dawaj.
mamy dom. Dom, tak?
A.
Tak, nauczycielka. A nauczyciel?
Mm.
I teraz w dżungli kilka małpek żyło.
Nauczyciel. Dobrze.
Tak? Powtórzymy. Powtórzymy. W dżungli kilka małpek żyło. I następne zdanie. A dokładnie pięć ich było. Kilka małpek żyło. A dokładnie pięć ich było. Pierwsza małpka taka mała, druga małpka wciąż skakała, trzecia małpka wciąż się śmiała, czwarta małpka wciąż płakała, piąta małpka tak śpiewała. I teraz każdy po jednym wersie.
Ty?
Wiktoria, zaczniesz? Tak się ty pokazuje palcami i k. Tak byśmy strzelali, tak? Czyli od ty przechodzimy do k.
Tak, skaka.
Tak śpiewała. I od początku. Mów. W dżungli.
Kilka małpek żyło.
Tak. A dokładnie.
A dokładnie,
Dokładnie.
Tu paluszki wyprostowane, tak? Dokładnie.
a dokładnie pięć, pięć ich było.
Ich było. Pierwsza małpka taka mała.
Pierwsza małpka taka mała.
Pierwsza małpka taka mała.
Ciekawa jestem, kto jutro będzie ten wierszyk pamiętał.
Nie.
<laughs> Druga małpka wciąż się śmiała.
Druga małpka.
A, druga małpka wciąż się śmiała.
Małpka wciąż płakała.
Mhm. Wciąż płakała. Mhm. Piąta małpka, Patrycja.
Piąta małpka.
Tak.
Tak.
Śpiewała. Mhm. Kto spróbuje cały wierszyk powiedzieć? <laughs> Proszę.
W dżungli, w dżungli kilka małpek żyło, a dokładnie pięć ich było. Pierwsza małpka taka mała, druga małpka wciąż skakała, trzecia małpka tak się śmiała, czwarta małpka wciąż płakała, piąta małpka tak śpiewała.
Brawo!
Po stoliku, na stoliku stało mleczko i...
To teraz?
Jajeczko.
A, to było tak i...
Jajeczko.
Nie, no ja to dawno tego nie słyszałam.
I.
I jajeczko.
Jajeczko. Przy...
Przyszedł kotek, wypił mleczko, a no, ogonka teraz nie pokażę.
Ogonkiem
Ogonkiem,
Bił
pokazuję
ogonkiem.
jajeczko.
jajeczko.
Przyszła
Mama.
mama, kotka zbiła,
A jajeczko. A skorupkę.
a jajeczko wyrzuciła.
No brawo!
Ba. I twój, i plecak, dobrze, bo chodzimy do szkoły.
Mój. Twój.
Mój, to robimy literę T i jest mój, twój.
Mój. Twój.
Maje.
Plecak, pokazujemy te wasze y, ramionczka od plecaków. Plecak, a więc gdzie jest mój plecak? I w oczach pytanie. Jeszcze raz, wszyscy pytamy bardzo oczami, dobrze? Gdzie jest mój plecak?
Gdzie
Zgubiłem plecak.
Dział obok.
Dobrze, super. I teraz ile masz lat? Ile, tak palcami sobie pokazuję to, ile masz lat? Kciukami, tak? Lat. Tak się życie toczy, te lata do